Deklaracjach ponoć ma nie być już. Ale zobaczymy. Dobra, jeszcze raz. E, ja mam Growlera, ten nowy samochód z obniżonym zawieszeniem. Obok mnie strażnik stoi z Growlerem ze zwykłym zawieszeniem. Przypominam, obniżenie zawieszenia w samochodzie przyspiesza go. Przy, przynajmniej jeśli mówimy o tym zawieszeniu w menu interakcji. Może to normalne nie, które jest podczas tuningu, ale to w menu interakcji przyspiesza samochody. I to jest w wszystkich tych właśnie nowych samochodach ta funkcja. E, Niebieski, niebieska Celica to jest aktualnie najszybszy samochód w grze. I niebieska jest... Znaczy ogółem Celica jest najszybsza w grze.
W O L trzy K. Dlatego kupiłem Series za H.
Niebieska, niebieska jest obniżona, a ta fioletowo-czarna jest ze zwykłym zawieszeniem. Dobra, i zobaczymy, jak to prędkościowo tutaj wypadnie. Ja rzucam granat. Ja mam w takich zielonych barwach. Ostatnio w ogóle dużo samochodów robię. Czekajcie, wróć! Ej, co tu się stało? Aha, jest dwa razy obniżone, dobra. A to Nexo miał jechać, nie Fakir. No to Fakir trochę zamieszanie wpro- zamieszania wprowadziłeś. Bo mówiłeś, że masz ten... Że masz zwykłą. A tu się okazuje, że masz obniżoną. A teraz rzeczywiście, no jest różnica. Ale to i tak byśmy w wyścigu zauważyli. Jak nie zauważyliśmy na starcie, to by było to później widać. No teraz na przykład widzicie, że ta Celica, ta druga została w tyle. O, ja teraz przyspieszyłem nagle. O kurde, jak odpalił. Ej, what the fuck?
W O L trzy K. Ładnie leci.
No. W pewnym momencie takiego busa złapała. No, kerba musiała chwycić. Ta Porszawka. Ale jednak Celiki nie dogonię. Znaczy Celica ma na tyle duży plus, że ona ma odejście od razu lepsze. Do tego ma napęd na cztery, no w sumie właśnie przez napęd na cztery ma też takie odejście.
Mikołaj Kalinowski.
Lepszy zryw ma po prostu.
Siema.
Szybciej się zbiera.
Twój stary ogóras. Pozdro widzowie z Y X.
No, wrzucimy to jako shota chyba. Nie wiem, ile osób to zobaczy, ale dużo osób pytało, czy Growler jest lepszy, czy nie od tej Celiki. Ale jest gorszy, to widać. Trochę się rozczarowałem, bo Growler się nawet fajnie zapowiadał. Ale jeszcze jest jeden samochód, to chyba jakiś Sultan będzie dodany, którym będzie miał napęd na cztery. Nie wiem, czy on Celicy, Seli, Seli, jak się odmienia? Seliki, Celice? Celice, Celice? Nie zagrozi czasami. No dobra, ja dojechałem za Celiką, zwykłą wyprzedziłem. Ale to nagle tak przyspieszyłem, nie? Na tam w pewnym momencie.
Senshi.
Tak to wyglądało.
Ciekawe jak Privią będzie jechał. Fajny typek.
Nie pamiętam, który to był.